Tu już od rana to kawka.
Idziemy dzisiaj do Ypsos. Podobno jest tam piękna plaża. Rainbow reklamuje, jak ja ci mówiłam, hawajska plaża?
Nie wiem, karaibska, nie wiem.
Czy karaibska plaża? Sprawdzimy, zobaczymy, pokażemy. Mamy z naszego kempingu półtora kilometra w to miejsce, więc spacerkiem dojdziemy. Chodników brak, to musimy sobie radzić. Doszliśmy do jakiegoś zakrętu, widokowo całkiem, całkiem. A plażę to musimy znaleźć, bo na razie żadne Karaiby się nie rzucają na nas.
Panoramę.
Ale Darek mówi, że jesteśmy blisko, także doszliśmy do mariny, a gdzie plażę to chyba widać. Idziemy na drugą stronę. Tutaj możecie sobie łódź wypożyczyć. Jakbyście potrzebowali kemping w Ypsos, to jak widać jest. No i tutaj się zaczynają plaże. Według mnie to plaża jak plaża. Plaża jest przy samej ulicy. Nie wiem, czy to takie fajne. To chyba wolimy naszą plażę przy kempingu. Tak to tu wygląda. Dużo wolnych łóżek. Wynajęcie leżaka. Był cennik piętnaście euro. Dwa leżaki i dwie butelki wody. To było za cały dzień podana cena. Dobra, wiecie co? Zrezygnowaliśmy z pobytu na tej okrzykniętej sławą plaży. Idziemy obejrzeć tą wioseczkę o nazwie Ypsos.
Jak ją znajdziemy.
Jak ją znajdziemy? No myślę, że znajdziemy. I wracamy do nas na plażę, na kemping. Tam mamy przynajmniej spokój.
Basen.
Basen. Darek baseny sobie zrobi, popływa.
Plażę.
Ale jest czyściutka woda. Nie przy ulicy, tak jak tutaj, że samochody jeżdżą jeden za drugim.
Nie wiem, co to za przyjemność. No ale są tacy, którym to się podoba, więc okej, my zrezygnowaliśmy. Skręciliśmy w takie boczne uliczki. No i co? I wędrujemy. Mamy jeszcze kilometr.
O kurczę.
Ale już tyle przeszliśmy, to to też damy radę. I zobaczymy, cóż to takiego jest to Ypsos. Poza plażą przy ulicy. O kurczę. Idziemy pod górkę. Upał coraz większy, ale się nie poddajemy.
Siedzą cały dzień.
Schodzimy w dół. No i to chyba będzie całe Ypsos, bo obstawiam, że wyjdziemy na dole przy głównej ulicy. No z daleka, a teraz taki budynek zakrył, ale jakieś tam widoczki może, ale ogólnie to słabo to wygląda. No, no i doszliśmy do naszej plaży. Czy my tam mamy kawałeczek, ale w prawo, ale elegancko, cisza, bez ruchliwej ulicy, szum morza. No tutaj to my możemy odpoczywać. Ja w każdym bądź razie. Bez tłumu.